Cześć! Wiecie, co robi dentysta, kiedy zasłabnie mu pacjent? Dzwoni po lekarza. Tym humorystycznym wstępem chciałbym rozpocząć dzisiejszy odcinek, to znaczy będę mówił o różnicach między kierunkiem lekarskim a kierunkiem lekarsko-stomatologicznym. Są osoby, które postanowiły, że idą na jeden z tych dwóch kierunków, że chcą się zajmować medycyną, ale jeszcze nie wiedzą, na który z tych kierunków się spodziewać. Mam nadzieję, że informacje, które podam w tym filmiku, pomogą Wam podjąć decyzję. Także zapraszam do oglądania. Studia lekarskie trwają 6 lat, podczas kiedy studia stomatologiczne trwają 5 lat, czyli rok krócej. Tylko że po stomatologii także trzeba odbyć rok stażu podyplomowego, żeby dostać pełne prawo do wykonywania zawodu. Tak więc najkrótszy okres, przez jaki trzeba się szkolić, żeby zostać dentystą, to jest lat 6. I po ukończeniu kierunku lekarsko-stomatologicznego otrzymuje się tytuł lekarza dentysty. Tak więc stomatolodzy bez wątpienia są lekarzami, jak zresztą wynika z ich tytułu. Mimo że w środowisku istnieje mnóstwo żartów na ten temat, jak na przykład w co bawią się dentyści, bawią się w lekarzy, albo ten żart z początku odcinka.
Hi, welcome to Caesars.
Hi.
Hello.
Checking in?
Yes.
Yeah, we have a reservation under Dr. Price.
Okay, let me look that up for you.
Dr. Price? Stu, you're a dentist. Hey, don't try and get fancy.
It's not fancy if it's true.
He's a dentist. Don't get too excited. And if someone has a heart attack, you should still call 911.
Ale to są oczywiście tylko żarty. Żartują sobie zresztą wszyscy ze wszystkiego, wcale nie ma mniej żartów o jakichś anestezjologach, chirurgach czy o ortopedach. Taką dużą różnicą w tych dwóch kierunkach jest to, jak wygląda start kariery zawodowej. To znaczy, tak jak Wam mówiłem w poprzednich odcinkach, zwykle po zakończeniu studiów lekarskich i skończeniu stażu młody lekarz rozpoczyna specjalizację. To jest najczęstsza droga zawodowa. Natomiast jeżeli chodzi o stomatologów, mniejszość idzie na specjalizację, co wynika m.in. z tego, że ilość miejsc specjalizacyjnych jest znacznie mniejsza po stomatologii niż po lekarskim. To znaczy, po skończeniu studiów nie wybiera się taki młody dentysta na specjalizację, tylko szuka sobie miejsca pracy, szuka jakichś różnych prywatnych czy tam publicznych klinik, w których mógłby się zatrudnić i mógłby się douczać. I tutaj nie ma już takiego centralnego systemu kwalifikacji do zawodu, do żadnych takich bardziej skomplikowanych sposobów rekrutacyjnych, to znaczy wysyła się CV do swojego pracodawcy i on cię może przyjąć albo nie. Może się sugerować ocenami, może się sugerować wynikiem lekarsko-dentystycznego egzaminu końcowego, który także dentyści piszą pod koniec studiów, ale może się też sugerować czymś zupełnie innym. Także mamy tutaj coś w rodzaju takiego wolnego rynku. Jeżeli chodzi o zarobki, to oczywiście na początku zbyt wysokich zarobków nie ma, ale to jest różnie w różnych miejscach. To znaczy, zaczynając pracować u takiego naszego nowego pracodawcy, dostajemy zwykle pensję i ewentualnie, to jest dosyć częste, procent od pacjentów, od zarobków, jakie zarobimy dla tego naszego szefa.
I oczywiście one na początku nie są zbyt duże. Procent, jaki dostajemy, to jest zwykle 10 do 30%, zależnie od tego, jak długo pracujemy, jak jesteśmy już wprawionymi tymi dentystami, zależnie od tego, czy wykonujemy już jakieś trudniejsze zabiegi, które wymagają doświadczenia, czy też bycia obecnym na jakichś szkoleniach, oraz od tego, czy mamy własne materiały, czy korzystamy z materiałów naszego szefa. Czasami widząc idącego do pracy stomatologa, możecie zobaczyć, że niesie ze sobą taką wielką teczkę, czy raczej taką skrzynkę, która wygląda jak na narzędzia, a tak naprawdę ma tam materiały, z których korzysta. A co może robić taki lekarz dentysta po studiach? Same w sobie studia lekarsko-dentystyczne znacznie lepiej przygotowują do takich pierwszych kroków w zawodzie niż studia lekarskie. To znaczy już w okresie studiów stomatolodzy wykonują część zabiegów takie, jakie wykonuje prawdziwy stomatolog. Także zwykle taki lekarz po studiach, stomatolog potrafi już robić przeglądy, usuwać kamień, czy zakładać jakieś proste plomby. I w celu swojej własnej edukacji wybiera się właśnie do którejś z prywatnych klinik. Zwykle na początku wybiera się takie miejsca, gdzie trochę gorzej płacą, ale z kolei dużo się można nauczyć. Nauczyć się też można oczywiście na jakichś kursach, które są płatne i w których często stomatolodzy biorą udział. Oczywiście można też iść na specjalizację, gdzie też się można niemało nauczyć, ale tak jak mówiłem, no to dużo osób robi jakieś takie trudniejsze zabiegi w swoim własnym zakresie. Więc pojawia się pytanie, po co w ogóle takiemu lekarzowi, stomatologowi jest specjalizacja? Tak jak także mówiłem w poprzednim odcinku, po studiach możemy w końcu robić prawie wszystko. No właśnie, ale po pierwsze ta specjalizacja to jest czysty chwyt marketingowy, to znaczy tak samo jak doktorat, kiedy jakiś pacjent usłyszy, że ktoś jest doktorem nauk medycznych, jest specjalistą danej dziedziny, to podejrzewa, że ten lekarz bardziej się zna na swoim zawodzie niż osoba, której tych tytułów nie ma. A po drugie, robią lekarze specjalizację dla swojego własnego bezpieczeństwa. To znaczy, jeżeli będą mieli jakiś błąd, a będą mieli błędy, będą mieli powikłania, bo błędów robi tylko ten, kto nie robi nikt, to będą pozywani przez swoich pacjentów, no i będą mieli rozprawy sądowe. I wtedy specjalista może mówić, że no on się na tym zna, popełnił błąd, ale to dlatego, że błędy są wkalkulowane w ryzyko, no ma jakąś lepszą linię obrony. Natomiast osoba, która nie jest specjalistą, to będzie miała większy problem, żeby się obronić, dlatego że nie będzie potrafiła udowodnić, że ona dobrze potrafi robić te zabiegi, którymi się zajmuje. Jednak w stomatologii i tak mnóstwo osób zajmuje się jakąś, powiedzmy na przykład ortodoncją, mimo że specjalizacji z ortodoncji nie ma. Jeszcze mówiąc o tych specjalizacjach, nie można nie wspomnieć o tym, że oczywiście zakres ich jest znacznie mniejszy niż po kierunku lekarskim. To znaczy specjalizacji stomatologicznych jest około 10, podczas kiedy specjalizacji lekarskich jest około 100.
Także idąc na stomatologię, musimy się liczyć z tym, że jednak czym byśmy się nie zajmowali, mimo że jakaś ortodoncja czy periodontologia to są dosyć inne rzeczy, to jednak to wszystko obraca się wokół jamy ustnej. Także musimy zakładać, że idąc na stomatologię będziemy zajmować się zabiegówką o dosyć wąskim polu operacyjnym i już nie będziemy mieli tak dużego wyboru jak po lekarskim. I z tego powodu też polecam osobom, które nie są zdecydowane, co do końca chcą robić, żeby poszły na kierunek lekarski, dlatego że wtedy będą mogli się decydować, czy chcą się zajmować jakąś psychiatrią, radiologią, czy bardzo dużym zakresem zupełnie innych tych rzeczy niż tylko i wyłącznie zabiegówką jamy ustnej. Jeżeli chodzi o pieniądze, to największe kwoty można zrobić oczywiście wtedy, kiedy się pracuje w swoim własnym gabinecie. To znaczy wtedy nie trzeba dawać dużego procentu swojemu pracodawcy, bierze się 100% dla siebie, a także można zatrudniać inne osoby, które pracując muszą oddawać tobie część swojego zarobku. No właśnie, tylko że w stomatologii to jest bardzo duży koszt, <clears throat> po pierwsze konkurencja jest dosyć duża, dużo jest stomatologów, coraz większe są wymagania pacjentów, już nie trzeba mieć tylko miejsca w poczekalni i fotela dentystycznego, który sam w sobie kosztuje kilkadziesiąt do nawet kilkuset tysięcy czasami. Potrzebne są też często jakieś RTG, tomografie komputerowe, mikroskopy oraz cały taki szeroko rozumiany sprzęt luksusowy dla swoich pacjentów, żeby się po prostu wybić. I to jest koszt, który kilkaset tysięcy złotych trzeba włożyć, żeby otworzyć swój własny gabinet. W porównaniu do przeciętnego gabinetu lekarskiego, no to jest znacznie więcej, bo jeżeli jest się, dajmy na to, jakimś internistą, to takie koszta są bardzo niskie, żeby otworzyć swój własny gabinet. To są koszta osiągalne praktycznie dla każdego. Jeżeli chodzi o studia, to przedmioty są dosyć mocno zazębiające się. To znaczy jest dużo przedmiotów, które są takie same na jednym i na drugim kierunku. To znaczy na pierwszym roku na mojej uczelni stomatolodzy mieli tylko dwa przedmioty, które były inne ponad to, co my mieliśmy. To znaczy mieli jeszcze ergonomię, gdzie uczyli się, jak poprawnie siedzieć, jak powinno być skonstruowane środowisko pracy, żeby być jak najmniej narażony na to obciążenie zawodowe, bo wiadomo, stomatolodzy muszą cały czas siedzieć, pracować w pochyleniu i są trochę bardziej narażeni na bóle pleców. Oraz mieli jeszcze, nie pamiętam jak się nazywa taki przedmiot, chyba pedodoncja, gdzie w takich dużych kostkach woskowych rzeźbili wszystkie zęby po kolei, tak żeby wiedzieć, jak wygląda taki ząb w powiększeniu, no i żeby w sobie wyrobić już takie początkowe elementy zabiegowe. Co następny rok, to te przedmioty były już trochę inne, ale jednak krążyły oczywiście cały czas wokół medycyny. Na przedmiotach już na starszych latach mieli zajęcia z pacjentami, także oni na przykład nie mogli się już spóźnić na zajęcia, dlatego że pacjenci na nich czekali na 8 i szli tam do nich i wykonywali już te najprostsze zabiegi, oczywiście pod okiem specjalistów.
Tam, gdzie ja kończyłem studia, we Wrocławiu, nie było żadnego problemu, żeby przenieść się z lekarskiego na stomatologię, a ze stomatologii na lekarski, dlatego że ponieważ dużo przedmiotów było takich samych, to można było sobie przenieść oceny z jednego miejsca na drugi. To znaczy oczywiście stomatolodzy już na jakimś piątym, czwartym roku mieli nieco łatwiejsze te przedmioty ogólne, jakąś chirurgię, niż na przykład była chirurgia na lekarskim, z uwagi na to, że mieli trudniejsze przedmioty, których my nie mieliśmy, jak jakaś właśnie chirurgia stomatologiczna czy ortodoncja. Wracając jeszcze do zarobków, to zarówno po medycynie, jak i po lekarsko-stomatologicznym kierunku prędzej czy później będziemy w stanie zarabiać większe pieniądze, kiedy już będziemy mieli przepracowane dosyć sporo lat i wyrobioną mniej więcej taką powiedzmy renomę. Jeżeli pojedziemy do jakiegoś mniejszego miasta i będzie mniejsza konkurencja. W stomatologii generalnie te dobre pieniądze przychodzą trochę szybciej niż po lekarskim. Czyli podsumowując, jeżeli chcecie się zajmować medycyną, ale jeśli nie jesteście jeszcze pewni, czym konkretnie chcecie się zajmować, to proponuję Wam iść na lekarski. Będziecie mieli dużo większy wybór niż pójść na stomatologię. Natomiast jeżeli jesteście przekonani do tego, że chcielibyście zajmować się taką dosyć wąską chirurgią, jeżeli wiecie, że taki zawód będzie Wam pasował, to stomatologia jest świetna, chociażby dlatego, że oferuje wykształcenie w krótszym czasie i lepsze. Czyli podsumowując, jeżeli wiecie, że chcecie zajmować czymś w medycynie, ale nie jesteście jeszcze pewni czym, to ja bym Wam radził, żebyście poszli na lekarski. Po prostu będziecie mieli szerszy wachlarz tego, czym się będziecie mogli zajmować. Natomiast jeżeli chcecie zajmować się taką trochę właśnie wąską chirurgią, jeżeli wiecie, że taki charakter pracy będzie Wam pasował, to stomatologia jest świetna, chociażby dlatego, że oferuje szybsze ukończenie edukacji i szybsze możliwości zarobku niż lekarski. I to jest już chyba wszystko, co chciałbym Wam opowiedzieć o tych dwóch kierunkach. Na koniec jeszcze zaproszę Was do polubienia mojej strony na Facebooku, którą niedawno utworzyłem, oraz do spojrzenia na blog, który także niedawno stworzyłem. Także cześć, do następnego odcinka.